No i co? Kolejny dzień. Robota, niestety robota. No. No i co? No i idziemy sobie drogą. Idziemy, idziemy i nic ciekawego. Tam jest fajne miasteczko, ale nie chcę się tam na pieszo iść daleko trochę. No. Więc wracamy za chwilę. Tam jest jakaś kapliczka, coś. Będzie sklep tam daleko. No to kiedyś się przejdziemy. Autem by się szybciej dojechało, ale ni- niestety teraz w tej chwili go nie ma. No. Kolejny vlog, kolejna robota. Praca, praca, że zrobione, zrobione. Wjazd jest elegancko, elegancko. Garaż będzie stał. Pięknie. No i elegancko, garażyk mały jest. Droga wjazdowa jest zrobiona, więc elegancko. Wszystko skończone, można wracać na chatę. Koniec kolejnego dnia. Yy, no. Koniec dzisiejszego vloga. Pozdrawiam serdecznie. Sorki, że takie krótkie materiały są, ale nie mam czasu i siły za bardzo ostatnio nagrywać. I też z Kubą się nie widuję, więc nie mamy jak za bardzo razem współpracować. Ale trzymajcie się, będą niedługo filmiki, mam nadzieję. Będą na pewno, obiecujemy. I dajcie subika, łapeczkę w górę oraz dzwoneczka, nie zapomnijcie kliknąć. Trzymajcie się, siema.